Cześć, witamy. To my, Robert i Kaspi, nie? Tak, wyszliśmy gdzieś się przejść, bo w sumie padało, nie padało, takie trochę saranie z tą pogodą. I jesteśmy tutaj na takim deptaku i to była taka knajpa. Jak widzieliście, się wzięłam ten ayran, taki turecki napój. Robert się kebaba wziął.
To był hamburger.
Czy hamburger? Co to był? Dobra, hamburgera. A Kaspi się wziął frytki. I tak długo jadł te frytki, że myśleliśmy, że już nie wyjdziemy stamtąd. No i... A teraz się śmieje. Teraz się śmieje i chce tu gdzieś wyleźć. I tak to wygląda wieczorem. Kaspi na plac zabaw chce iść. <laughs> No i Kaspi tu jest taki mały plac zabaw. Trochę ciemnawo tu jest. A mokro? Cała zjeżdżalnia wyczysz dupskiem. Idziemy stąd, co? Kaspi wspina. Tam coś nie umiał, ale tu za to umie. Dał radę. Uważaj, uważaj. Ale tu jest mokro. Dziecko. Ale to nic, no. Halo? Jest na górze.
Co ty tam będziesz robić, Kacper? Nie?
Ale popisane.
Ściemniło się Bardzo.
brzydkie. Brzydkie popisali tu.
Jak myśmy wchodzili do tej knajpki, no to już jeszcze było jasno. Zresztą Kacper chciał, myśmy nie chcieli. To było takie
nieplanowane.
Nieplanowane, no. On chciał sobie wejść. No to wchodzimy.
Chciał się frytki zjeść, a w końcu doszło do tego, że się nimi bawił.
Ale ty tam powinieneś się huśtać. Nie sama huśtawka, ale w sumie dobrze, bo mokre, nie? Uważaj. Papa pomógł.
Tak, idziemy dalej, spacerować.
Tu coś takiego płynie. Ledwo widać. Robert. A tu mamy bank. Nie? Szparkasa.
Czuć jesienią liśćmi.
Patrz, ile liści tu.
No ten kasztanowiec już wszystko stracił prawie, nie?
No na pewno. Są tu jakieś kasztany. Nic nie widać. Może wszystko wyzbierali. Mega. Ale mokre te liście. Tylko żeby nogi nie złamać. Ja prawie się przejechałam na jednym kasztanie. Ej.
Na tym placu latem mieliśmy takie wesołe miasteczko tutaj przyjechało. I tutaj były porozstawiane karuzele.
Ano. To prawda.
O, nawet taki filmik tam mamy, jakbyście się tam wrócili parę miesięcy do tyłu, no to można sobie zobaczyć.
A to... No, no. Jest jakaś knajpka.
Tutaj był diabelski młyn.
A no prawda. Nie?
A tam na dół po schodach do parkingu podziemnego schodziliśmy.
Racja, to tu było, no. Że ja te kurde nie pamiętam nawet, co to... To było tyle wszystkiego, nie?
No.
To było tyle wszystkiego, że nawet nie pamiętam, co tu było w ogóle. Ja ostatnio w ogóle nic nie pamiętam. Tak wygląda. I tu za mną też jakaś knajpka, ale pusto. Ale dziwne, sobota i knajpa pusta.
Już zamykają, Paulina.
Nie, bo jak Niemcy w czwartek zaczęli pić,
Która jest godzina? 19, nie?
nie wiem. Jak Niemcy w czwartek zaczęli pić, no to w piątek przeleciały, sobota dogorywają, a w niedzielę wstają jeszcze. Albo śpią jeszcze. Tak to wygląda. Kaspi by tam do góry chciał iść. Tu do góry by chciał wejść.
A tu jest taki kościół, co się drzwi automatycznie otwierają, no z innej strony. Chyba jest może zamknięty nawet teraz. Nie?
No na pewno.
A ciemno jak w życiu.
Bo coś tam nie świeci.
No chyba, że jeszcze coś jest. A ja sobotnia, Robert. No. Na niedzielę może. Wiesz? A ty gdzie?
Na pewno nie po trawie.
Po trawie nie będziemy łazić. Mokro jest.
Idziemy już w stronę parkingu.
Kaspi wywija zaś. Bier go na barana i idź. Albo na ręce. No i to jest Kacper, to jest cały Kacper. Jak odprawiać ceny, to na sam koniec. I trzeba go nieść, a on z 20 kilo już waży.
Chodź, chodź.
No idź, idź.
Chodź, Kacper.
Kaspi, idź. To weź go na barana i już.
Tu się... Co tam ktoś ci opowiada jakieś kawały? Kacper. Jakieś kawały one.
Nie, on ma głupawka. Tu widać coś więcej. Taki dziedziniec. No, to jest Kacper po godzinie 6 wieczorem. To jest Kacper po godzinie 6 wieczorem, ma takie fazy. I za niedługo będę musiała melatoniny mu dać. Bo jak on się rozkokosi, to potem nie chce spać. Za Chiny, on do pierwszej może siedzieć. Pierwsza, druga. Ja mówię, przecież to dziecko mi zajedzie za niedługo. No ale co zrobić?
Ale tak zawsze jest przed powrotem do auta zawsze.
No ale wieczorem też jest, jak wieczorem siedzi w domu i też głupawka dostaje. Taki atak śmiechu nagły, nie wiadomo z czego.
Na koniec dnia.
No. No, my już w aucie. Kaspi się uspokoił. Jedziemy do domu, także jeśli Wam się podobało, subskrybujcie, lajkujcie i do następnego zobaczenia. Cześć!